Siemano, tak jak obiecałem w ostatnim filmie, witam w odcinku specjalnym, czyli Q&A z okazji przekroczenia 300 tysięcy subskrybentów. Już po jednym dniu narypaliście ponad 1000 pytań. Także no, mimo najlepszych chęci z mojej strony, nie ma szans, żebym dał radę Wam odpowiedzieć na to wszystko za jednym zamachem. Nie idę jednak na jakąś skrajną łatwiznę i do tego filmu zalosowałem prawie 40 Waszych pytań. Jeśli będziecie chcieli, żebym na któryś temat powiedział coś więcej, to po prostu dajcie znać w komentarzach. Tyle tytułem wstępu. Jedziemy z tematem, zanim uświadomię sobie, że mógłbym w tym czasie robić coś dużo fajniejszego.
Jeździ po całym województwie. Rozpiera go energia. Trudno za nim nadążyć.
A kiedy jest upał, co trzeba robić?
Co się stało z projektem garażu Luczyna?
Z projektem nic się złego nie stało, idzie po prostu jak krew z nosa, bo co chwilę mam coś ważniejszego do zrobienia. Chcę to fajnie zaplanować i dobrze wykonać, a nie na wariata, na szybko, byle było zrobione. Jak tylko temat ruszy dalej, na pewno wrzucę Wam jakąś aktualizację.
Ile Perła ma już nabite kilometrów?
Perła nie ma jakiegoś ogromnego przebiegu, ma coś w okolicach 30-40 tysięcy kilometrów. Swoje przebiegi na szczęście mogę dzielić na sporo różnych motocykli, także staram się nie doprowadzić do tego, by <laughs> odpadły w niej koła.
Czy w najbliższej przyszłości planujesz zamienić perłę na coś innego?
Ja motocykli staram się, przynajmniej jak na razie, nie zamieniać, tylko dokładać po prostu kolejne, takie, które są mi potrzebne. Ostatnio dokupiłem tryplaka, którego przerobiłem na tor i pod luźniejsze zabawy. W najbliższej przyszłości na pewno będę rozglądał się za jakimś adventurem i może ewentualnie jeszcze za pitbike'iem. Perła swoją rolę miejskiego motorka na pomiki spełnia świetnie. Jeżeli mnie kiedyś w bardziej odległej przyszłości będzie na to stać, to po prostu wymienię na bardzo podobnego jakiegoś golasa, tylko z większą mocą. Jeśli finanse tylko na to pozwolą, to najchętniej perełkę zostawiłbym ze względów sentymentalnych u siebie na stałe.
Jakie maszyny w swoim życiu dosiadałeś?
Wszystkie maszyny masz elegancko wymienione i pokazane na www.luczyn.tv w zakładce maszyny.
Od czego zaczynałeś?
KTM Duke 125.
Jak zwykły laik może zacząć przygodę z motocyklami?
Laik czy nie, każdy może zacząć przygodę z motocyklami dokładnie tak samo. Żeby wiedzieć, czy ten temat jest dla Ciebie, musisz po prostu się przejechać. Czyli możesz albo pożyczyć, bądź wypożyczyć maszynę i się przejechać i zobaczyć, czy to jest dla Ciebie, albo zainwestować na ślepo i kupić. Mimo że sam zrobiłem inaczej, to zdecydowanie polecałbym jednak to pierwsze rozwiązanie. Znam sporo przypadków takich osób, u których okazał się to tak zwany słomiany zapał. Kupili maszynę, strój, wszystko co do tego potrzebne, po czym przejechali się parę razy. No i niestety szybko im się to znudziło, wszystko przestało kilka miesięcy w garażu, a później poszło pod młotek. I tyle.
Jakbyś miał nieograniczoną ilość pieniędzy i czasu, to gdzie chciałbyś pojechać?
Nieograniczona ilość pieniędzy i nieograniczona ilość czasu, czyli w sensie, że jestem nieśmiertelny, to wszędzie w takim wypadku, wszędzie bym pojechał.
Czy przed zrobieniem prawka na motocykle jeździłeś już jakimś motocyklem i czy bałeś się z początku poruszać po drogach?
Przed zrobieniem prawka na motocykle jeździłem niecały jeden sezon na 125. Nie bałem się poruszać po drogach. W momencie, kiedy brałem się za tematy motocyklowe, posiadałem już kilkunastoletnie doświadczenie w poruszaniu się po drogach publicznych samochodami.
Dlaczego nie pokazujesz swojej twarzy i znajomych, z którymi jeździsz?
Ponieważ nie jest mi to w tej chwili kompletnie do niczego potrzebne. Natomiast co do znajomych i generalnie w ogóle wszystkich osób, które pojawiają się na moich filmach, to każdy z nich sam decyduje, czy chce, żebym pokazywał jego twarz, to nie jest moja decyzja.
Czemu nie ujawnisz swojego wizerunku? Jako właściciel tak dużego kanału przyniosłoby ci to wiele sławy i mógłbyś, tak jak na przykład Kickster, mieć swoje miejsce w Moto Show Poznań i stałbyś z perłą i rozdawał fotografy.
<clears throat> Ja jestem zwykłym gościem, który po prostu kocha jeździć na motocyklach i przy okazji dostarcza ludziom trochę rozrywki. Może młodszemu pokoleniu naprawdę jest to ciężko uwierzyć, ale nie każdemu do szczęścia potrzebna jest taka <laughs> wielka sława, o której tutaj mówisz, czy stanie gdzieś na targach i rozdawanie fotografów ludziom, cokolwiek by to nie było. Nie wiem, no, może jestem geriatria, stary dinozaur ze swoimi poglądami, ale no, mimo wszystko do mnie jakoś ta YouTube'owa sława, w cudzysłowie, kompletnie nie przemawia.
O co chodzi z tą mt-07? Ludzie tak mówią, że to plastik, że niby kit itp., a ty nią jeździsz od dawna. Dlatego jako użytkownika tej maszynki pytam, co o niej sądzisz na ogół? Jakie ma minusy i plusy?
Ja wiem, fajny, niedrogi golas do zabawy po mieście, trochę trzeszczących plastików, ale bezawaryjność mechaniczna na wysokim poziomie, dupne, miękkie zawieszenie, do sportowej jazdy nie za bardzo się nadaje, super sympatyczny, naprawdę <laughs> bardzo fajny silniczek, na pomiki wystarczająco z dołu, zrywny, żwawy, góry nie ma. Dźwięk, bajka.
Ale oczywiście po zrobieniu wydechu. Pozycja, jak to na małym golasie, może być lepiej, może być gorzej. Jak nie stałeś po rozum, tylko po wzrost, to po jakimś czasie będą bolały kolana, kostki, bo będą dosyć mocno zgięte. Na kilkugodzinne zabawy bez problemu się nadaje, na wielodzienne trasy, no jest już tu trochę problem. No ale co tu oczekiwać? No to nie jest 1-2 litra gigantyczny turystyk, globetrotter do zjeżdżania Europy, tylko mały golasek do polatania po mieście. Ogólnie w tych pieniądzach na rynku wtórnym fajna maszyna.
Skąd się wzięła pasja do motorów?
Nie wiem, a skąd się biorą wszystkie nasze pasje? No człowiek próbuje w życiu różnych rzeczy, jedne mu się podobają, inne nie. Może jest to gdzieś w środku w dupie w kodzie genetycznym zakodowane. <laughs> Nie no, mi się motocykle podobały od zawsze, tylko nigdy w życiu mnie nie było stać, żebym jakikolwiek sobie kupił. Dopiero dość późno w życiu dorosłym, jak stanąłem jako tako na nogi, mogłem sobie na to pozwolić. Wszedł kiedyś w życie taki przepis, że można jeździć na kategorię B prawa jazdy motocyklami do pojemności 125 cm3. To mówię, a kurna w dupie spróbuję, kupię jakąś 125. Jak się nie spodoba, to trudno, to ją sprzedam, wiele tam nie stracę. No i poszukałem, poszukałem, znalazłem taki motorek, jaki by mi tam wstępnie odpowiadał. Kupiłem, przywiozłem, przeczytałem tam gdzieś na szybko, jak się tym ustrojstwem w ogóle jeździ. A, bo zapomniałem powiedzieć, nigdy wcześniej nie miałem okazji na żadnym motocyklu jeździć. No i co? Wsiadłem, pojechałem. No i co tu dużo gadać, no strasznie mi się to spodobało. Od razu po jednym dniu jazdy już wiedziałem, że to jest to, co chcę po prostu robić. I po powrocie do domu zapisałem się na kategorię A. Dla mnie to jest coś niesamowitego. No, od tego momentu minęło, ja wiem, nie wiem, 6 czy 7 lat i do tej pory cały czas mam tak samo. Jak wychodzę na motocykl, to się tak cieszę, że się o własne sznurówki potykam. Co wam mogę więcej powiedzieć? No, każdemu z was tylko życzę, żeby znalazł sobie w życiu jakieś takie zajęcie czy hobby, które mu sprawi równie dużo radości.
Jak się narodził pomysł do nagrywania na YT?
Po kupnie tej 125 z miesiąca na miesiąc coraz więcej czasu spędzałem w siodle, coraz więcej jeździłem, a wiadomo, im więcej jeździmy, tym więcej będziemy doświadczali różnych dziwnych czy niebezpiecznych sytuacji na drodze. Miałem takich kilka i postanowiłem, że może sobie kupię kamerkę. W takiej sytuacji, jak ktoś mnie walnie, przewróci, ucieknie, pojedzie sobie dalej, będę miał chociaż jakieś nagranie. Pamiątkę będę miał z tego. No i po paru miesiącach takiego latania z kamerką okazało się, że trochę tych takich ciekawych różnych, nie wiem, śmiesznych czy niebezpiecznych, czy po prostu jakichś interesujących klipów cały czas mi się udaje zapisywać i odkładać na boczek. Po jakimś czasie sobie pomyślałem, że skoro te klipy dla mnie są interesujące i lubię je oglądać, to może też ktoś inny będzie miał z tego jakąś radochę. No i tak zacząłem powoli, nieśmiało coś tam wgrywać do internetu.
Ile ogólnie już jeździsz?
W tej chwili to będzie około 6-7 lat, a dalej wydaje mi się, jakbym zaczął wczoraj.
Sam montujesz filmy?
Niestety, albo na szczęście, zależy jak do tematu podejść, tak, sam montuję filmy. Nie jest jednak wykluczone, że w przyszłości rozejrzę się za kimś do pomocy w edycji materiałów. Nagrań mam całe sterty, brakuje tylko czasu, żeby je wszystkie obrobić, wyedytować i wrzucić je dla Was do oglądania na kanał.
Jak teraz się ogląda mnóstwo tych przypadków, że atakują motocyklistów, to też miałeś taki przypadek, że ciebie ktoś tak zaatakował?
W internecie można od zawsze obejrzeć bardzo dużo różnych rzeczy. Problem w tym, że prawie nigdy nie są one pokazywane w całości, ani w żaden sposób wyjaśniane. W praktyce, czyli na ulicach, nigdy nie dostrzegałem, ani dalej nie dostrzegam czegoś takiego, żeby zaraz wszyscy chcieli atakować motocyklistów. Wręcz odwrotnie, dużo ludzi zaczepia, żeby po prostu zagadać. Nigdy nie miałem takiej sytuacji, żeby ktoś podleciał i nagle się chciał z nami szarpać w jakikolwiek sposób. Ale my też takich sytuacji nigdy specjalnie nie szukamy. To, że się ma takie, a nie inne hobby, to nie znaczy, że trzeba wkurwiać wszystkich dookoła tym, co się robi. Nie wiem, na przykład jeździć w kółko jedną małą dróżką jakąś pod oknami cały dzień komuś, a później udawać zdziwionego, że ktoś do nas z mordą wyskakuje. Oczywiście są też różne mędy społeczne, którym przeszkadza nawet jak mucha piernie, ale w całej, w cudzysłowie, karierze nie trafiliśmy jeszcze nikogo, kto z powodu motocykli chciałby sobie zrobić z nami sparring.
Utrzymujesz się z kanału i całej działalności wokół tego, czy normalnie pracujesz? Jak tak, to w jakim zawodzie?
Nie ma fizycznej możliwości, żeby utrzymać się z takiego kanału, robiąc to tak, jak ja to robię. Cały czas od początku to ja utrzymuję ten kanał, a nie ten kanał mnie. W związku z tym, co tutaj robię, pojawiają się czasem różne propozycje współpracy, mniej lub bardziej poważne, co jest oczywiście super i bardzo pomaga, bo połączenie swojej pasji z zarabianiem to jest bardzo trudna sprawa, <laughs> ale niestety no, z tego, co oferuje YouTube na takim poziomie, nie wystarczyłoby kasy, żeby zatankować jeden z motocykli przez cały miesiąc, a co dopiero utrzymać siebie, dom i rodzinę. Być może kiedyś w przyszłości ta sytuacja w jakiś sposób się zmieni czy poprawi, ale jednak pamiętajmy, że no, motocykle to jest nisza w tym kraju i cała ta branża jest tak naprawdę malutka. I to nie wspominając już nawet, jaki regres nastąpi w tej branży w przeciągu tego roku, więc też nie za bardzo ktokolwiek może tu liczyć na jakąś szałową karierę pod względem finansowym z tym związaną. Jeśli ktoś stawia głównie na zarobki, sławę i chciałby z tego żyć, no to zdecydowanie powinien wybrać sobie coś innego do roboty na YouTubie niż motocykle. Ja prowadzę własne działalności gospodarcze, w żaden sposób niezwiązane z motocyklami i tylko dlatego mógł powstać ten kanał i dlatego on dalej istnieje.
Czy przez koronawirus będzie mniej publikowanych filmów od ciebie, czy będą pojawiać się jak zwykle?
Zawsze dostaję sporo podobnych pytań związanych również z zimą i z latem. Latem piszecie zawsze, o wreszcie będzie więcej filmów, bo sezon się zaczyna. A zimą z kolei mówicie, o teraz już nie będzie filmików, bo sezon się skończył. Tymczasem sytuacja na tym kanale jest niezmienna od samego początku jego powstania. Zimą jest zawsze więcej filmików, a latem jest filmików mniej. Dlaczego? Dlatego, że zimą Jeżdżę mniej na motocyklu i mam więcej czasu, żeby zrobić dla Was te filmy, a latem znowu jeździmy bardzo dużo na motocyklach i mam tego czasu mniej. Sytuacja z epidemią wirusa, ciężko mi jest powiedzieć, jak wpłynie na częstotliwość pojawiania się filmów. Teoretycznie wydaje mi się, że filmów powinno być więcej w tym okresie, aczkolwiek jeżeli doszłoby, nie daj Boże, do takiej sytuacji, że zabrakłoby mi zdrowia lub komuś z moich bliskich, może być równie dobrze taka sytuacja, że przez jakiś czas tych filmów nie będzie w ogóle. Tak siak czy owak, jeżeli miałaby być jakaś większa przerwa, to w taki czy inny sposób postaram się Was poinformować.
W Q&A wklej perspektywę Szymona, jak wykupił orła.
I sobie tak stoi. Oż ty mordę. Ach.
Czy częściej będziesz dodawał odcinki z kładami?
Częściej myślę, że raczej nie. Na kładach jeździmy tylko wtedy, kiedy nie możemy jeździć na motocyklach. Także jakoś super często, nagle na pewno nie zaczną się pojawiać odcinki z kładami, ale może od czasu do czasu coś z czterech kółek wpadnie.
Miałeś kiedyś jakiś poważny wypadek na motorze, a może go spowodowałeś, wymusiłeś pierwszeństwo?
Na szczęście odpukać nie, nie miałem żadnego wypadku na motorze, który mógłbym powiedzieć, że był poważny, ani też żadnego wypadku nie spowodowałem.
Dlaczego nie ma mokrych kolanek?
Ponieważ nie mam czasu się tym zajmować. Doba ma tylko 24 godziny, trzeba więc wybierać to, co się chce robić.
Będą szorty jeszcze?
Tak, oczywiście, że będą. Cały czas przysyłacie swoje klipy. Za kolejną część postaram się wziąć w najbliższym czasie.
Luczyn, co sądzisz o motorowerach i prawku kategoria AM?
Nie wiem tak naprawdę, co miałbym sądzić na ten temat. Trochę jestem za stary, żeby się tym osobiście interesować. Dobrze, że są takie kategorie dla najmłodszych osób, które mogą zacząć dzięki temu swoją przygodę dużo wcześniej niż na przykład ja ją zacząłem.
Skoro nie masz na imię Lucjan, to nazwiesz chociaż tak syna albo cokolwiek?
Zgadza się, nie mam na imię Lucjan, nie nazwę tak syna, ani cokolwiek.
Jaka marka motocykli jest według Ciebie najlepsza?
Według mnie to nie ma czegoś takiego jak najlepsza marka motocykli. Dużo firm ma w ofercie lepsze i gorsze sprzęty, bardziej i mniej udane konstrukcje, a ja nie jestem handlarzem, żebym miał tego typu poglądy. Jeżeli ktoś Wam coś uporczywie wmawia, że coś jest najlepsze i jedyne, to najczęściej ma w tym jakiś interes.
Najbardziej głupia rzecz, jaką zrobiłeś na motocyklu? Najbardziej nieodpowiedzialna sytuacja, którą wynikła z Twojej głupoty.
Było kilka takich sytuacji, którą wynikła z mojej głupoty. Jedną z najbardziej widowiskowych z tych sytuacji była akcja, kiedy byliśmy na brodzeniu i przez taką rzeczkę pod kolanko postanowiłem, że najlepiej będzie przeprawić się, rozpędzając się prawie do 5 dyszek. Każdy, kto wie cokolwiek o jeździe na dwóch kółkach, zwłaszcza przejeżdżaniu przez jakąś głębszą wodę, zdaje sobie sprawę, że nie mogło się to skończyć dobrze. Dzięki Bogu, jak to mówią, głupi ma zawsze szczęście. Skończyło się na jakichś tam siniakach, poobijaniach, stłuczeniach.
Złamanym secie i jakichś tego typu pierdołach.
Będziesz nagrywał jeszcze jakieś wypady z Krystianem i Kamilem?
Bardzo ich lubię i mam taką nadzieję. Panowie, pozdrawiam. Chłopcy nie jeżdżą już niestety od dawna na motocyklach. Często bywa tak, że jak zaczyna się życie dorosłe, to kończy się zabawa. Mam nadzieję, że chłopaki tak ułożą sobie życie, że znajdą jeszcze na to kiedyś czas. O ich prywatnych sprawach oczywiście nie będę Wam opowiadał. Są cali i zdrowi, mamy ze sobą kontakt. Jak postanowią wrócić na dwa kółka, to na pewno się o tym dowiecie.
Czy kupujesz kiedyś Krosa 1000 cc?
Nie, litrowe krosy to troszkę dla mnie za mała pojemność. Czekam, jak wyjdzie coś w granicach 1,8 litra, najlepiej z turbiną.
Chcesz kiedyś zrobić jakieś spotkanie z widzami?
Od czasu do czasu robię, tylko po prostu na zupełnie inną skalę niż większość mogłaby sobie tego życzyć. Te osoby, które prywatnie się do mnie zgłaszają, że chciałyby pojeździć, spotkać się i tak dalej, no najczęściej się z nimi umawiamy, gdzieś tam się razem spykniemy i trochę pojeździmy. Czasem takie osoby zostają na dłużej i jeżdżą z nami więcej. Natomiast jeśli chodzi o jakieś wielkie zloty fanów czy gigantyczne wspólne przejażdżki, to na takie rzeczy raczej szanse są marne, nie wspominając już nawet o obecnej sytuacji z epidemią. Po prostu nie byłbym w stanie ogarnąć i zorganizować wspólnej jazdy na tak wielką skalę. Przynajmniej na pewno nie tak jak należy, żebym mógł zagwarantować Wam czy zapewnić chociażby podstawowe bezpieczeństwo.
Jak drogo wychodzi taki zestaw do rozmów w kasku?
Zestaw do rozmów w kasku to po prostu dwa interkomy. Sprzęt taki możesz kupić od najtańszych chińskich wynalazków w granicach 100-200 zł, aż do jakichś markowych sprzętów w okolicach 1200, 1100-1200 zł za sztukę.
I skąd bierzecie pomysły na fajne miejsca do zwiedzenia?
Przeglądamy mapy, przeglądamy fora, czytamy książki, przeglądamy przewodniki. Wynajdowanie nowych miejscówek cały czas jest bardzo czasochłonne i wcale nie takie proste, jakby się chciało.
Czy zamierzasz wrócić do montażu jak kiedyś?
Na pewno nie zamierzam wracać do upychania starych jak świat memowych buziek w filmach. Był na to czas. Mnie osobiście ten temat przejadł się już bardzo dawno temu. Dla najmłodszej części widowni może oglądanie w kółko tych samych buziek na filmie jest dobrą rozrywką. Natomiast dla mnie byłoby to w tej chwili jak dojenie martwej leżącej krowy. Jakbyś nie pociągnął za cyca, i tak mleka z tego nie będzie.
Jak się ogarnie sytuacja z wirusem, to może relacja z Megawatu we wrześniu.
Na wrzesień mam zupełnie inne plany.
Jaki był twój pierwszy motocykl w młodzieńczych latach?
W młodzieńczych latach nie było mnie stać na żaden motocykl, jeździłem na rowerze.
Będzie jeszcze coś z Harley'ami?
Nie jest to wykluczone, no ale wszystko zależy od Harley'a. Zjeździłem praktycznie wszystkie Harley'e, które chciałem, poznałem tą markę bardzo dobrze. Jeśli Harley będzie chciał przystąpić do współpracy, nie widzę żadnego problemu.
Czy kiedykolwiek miałeś problemy z złodziejami motocyklów i jak tak, to jak sobie z tym poradziłeś? Jak się to zakończyło?
Odpukać do tej pory nie miałem żadnych problemów ze złodziejami motocykli. Po części pewnie dlatego, że zdobycie motocykla Kosztowało mnie bardzo, bardzo wiele pracy i nigdy nie spuszczam żadnego z moich motocykli z oka. Jak zatrzymujemy się gdzieś na jedzenie, to zawsze wybieram takie miejsce, że ma być przy oknie koło mnie, czy muszę go dobrze widzieć i mieć do niego szybki, że tak powiem, dostęp. Jak jeden musi gdzieś wejść, coś załatwić czy coś kupić, to drugi zostaje i pilnuje maszyn. Jak jesteśmy gdzieś na dalszym wyjeździe z noclegami, to motocykle są zawsze pod alarmem, spięte jakimś łańcuchem, pod kamerą czy na prywatnym strzeżonym parkingu. Staramy się zawsze o maksymalną ilość zabezpieczeń, jaka jest tylko fizycznie możliwa. Wielokrotnie spotkałem się z osobami, które mówiły, po co to wszystko, tego, przecież to nikt nie ukradnie i tak dalej. Takie osoby z reguły mówią to do pierwszego razu, zanim ktoś nie im garażu z motocykli. Nie wiem, w jakim kraju wy się wychowywaliście, ja się wychowywałem w takim kraju, gdzie z piwnicy potrafili rowerek dla dziecka, na konfitury albo ze schowka sanki połamane nawet ukradli. Co by się nie robiło i co by się nie pokazywało w mediach społecznościowych, nigdy nie pokazywać, gdzie się tak naprawdę trzyma swoje motocykle czy swój motocykl. Nie ogłaszać za każdym razem wszem i wobec publicznie, gdzie się zatrzymujesz, gdzie będziesz, gdzie będziesz parkował, gdzie motocykl będzie stał. To, co możesz zrobić najlepszego, to nie ułatwiać skurwysynom złodziejom po prostu ich roboty.
Jakim drutem watować bezpiecznik szesnastkę, żeby nie wywaliło na pionie?
Nie watować jak Janusz, tylko wymieniać na nowe. Lata 80. dawno za nami.
Co sądzisz o mt-09? Wygodne czy mocny wystarczająco?
Zdecydowanie jedna z moich ulubionych maszyn na pomiki i miasto. Bardzo zrywne, fajnie wyciąga ręce, mapa A jest kapitalna, zwłaszcza te pierwsze, które wychodziły, te najbardziej nerwowe. Jest to bardzo mało popularna opinia. Mnie się to podobało i powodowało uśmiech na mojej gębie. Co do wygody, no Golasy nie należą do motocykli najwygodniejszych na rynku, także no tu jakiejś rewelacji to nie będzie, ale jest optymalnie, ujdzie. No. Jest tak jak na każdym innym nakedzie praktycznie tego typu. Jest porównywalne to tak jak na mt-07 czy tak jak na mt-10. Aczkolwiek na mt-10 chyba było ciutkę więcej miejsca. W dziewiątce jednym z najsłabszych ogniw jest na pewno zawias, także jeżeli miałbyś jakieś aspiracje sportowe i track day'e w planach, regularne track day'e w planach, to może warto rozejrzeć się za jakimś innym sprzętem.
Twoje najdziwniejsze spotkanie z policją.
Spotkania z policją nie są dla mnie z reguły już czymś dziwnym. Zresztą tak jak dla każdego, kto dużo jeździ po drogach publicznych. Z takich może trochę bardziej nietypowych rzeczy niż zatrzymanie i otrzymanie mandatu, to kiedyś miałem taką sytuację, że wyskoczyłem z budowy na chwilę, żeby kupić coś do jedzenia. To chyba było po kurczaki z rożna dla siebie i dla pracowników. Wtedy byłem akurat motocyklem. No i przejechałem przez kawałek miasta, dojechałem pod tą knajpę, skąd miałem odebrać jedzenie. Zdjąłem kask, zdjąłem rękawiczki, przeliczyłem kasę. Chcę wchodzić do tej knajpy po te moje cholerne kurczaki.
A tu na bombach w nieoznakowanym radiowozie panowie policjanci zajeżdżają mi drogę, zaaferowani, cali upoceni. Już po chwili dowiedziałem się, że brali udział w niesamowitym pościgu. Bardzo niebezpieczna sprawa, wielka afera. Zapytałem ich w końcu, kogo oni tak gonili. Po czym dowiedziałem się, że to podobno mnie tak gonili. Zajrzałem tam w międzyczasie do nich prosto do tego radiowozu. Tam żadnego rejestratora, żadnej kamery, nic. Druga sprawa, że ja tu jechałem kurczaki odebrać, także to nie była jakaś nie wiadomo jaka jazda. Ja miałem wrażenie, że jechałem całkiem normalnie, spokojnie, nic takiego się tam nie działo. No nie zapieprzałem tutaj tak, żeby ktoś się miał za mną rzucać w pościg. No oni tam mieli swoje zdanie, coś tam chcieli kombinować, wymyślać. Na szczęście stanęło na tym, że zapomniałem wtedy dowodu rejestracyjnego, chyba nie wziąłem, także skończyło się tam 50 zł za brak dokumentu, za nic innego tam nie dostałem mandatu, zresztą i tak bym nie przyjął w takiej sytuacji. Później wieczorem po pracy oczywiście sobie odtworzyłem całą sytuację, żeby zobaczyć, jak to naprawdę tak było, bo kamerkę miałem na kasku. No i co się okazało? Panowie policjanci stali w wielkim sznurze samochodów w korku, w upale za śmierdzącym autobusem. Ja omijałem sobie na spokojnie cały ten bajzel i jak przejechałem koło nich, to widocznie coś tam w dupalku zaszczypało i ruszyli w swój niesamowity pościg. Panowie byli u mnie w lusterku przez jakieś 6-7 sekund, po czym zniknęli w kolejnym korku, także ja nie miałem pojęcia kompletnie o żadnym pościgu. Nie było żadnego wycia, nie było żadnego trąbienia. W każdym bądź razie przejrzałem całe to nagranie i naprawdę no, nie było tam nic takiego, co by mogło powodować sraczkę nawet u najbardziej zasadniczego policjanta. Także taka gówniana ciekawostka. Brałem udział w pościgu i nawet nie wiedziałem, że biorę w nim udział.
Czy na emeryturze będziesz jeździł na motocyklu?
Mam kurde taką nadzieję, uwielbiam to robić i chciałbym to robić najdłużej, jak tylko będzie mi to dane. Jak tylko Bozia da zdrówko, to będziemy śmigać aż do samego końca.
Czy Yamaha, a zwłaszcza rodzina MT, to jedyny wybór, jeżeli chodzi o motocykle?
Oczywiście, że nie. No, ktoś musiałby być głupi albo być dealerem Yamahy, żeby tak twierdzić. Tak jak Wam mówiłem, nie ma jednej marki czy jednego najlepszego motocykla, który będzie najlepszy dla wszystkich, do każdego zastosowania i w każdym przypadku. Nie ma czegoś takiego.
Czy zastanawiałeś się może nad przerobieniem perełki w wersję off-road?
Może przez jakieś pół sekundy przerabianie tego typu motocykla na wersję terenową ma mniej więcej tyle samo sensu, co zakładanie siodła na świnie. Chyba że mamy zupełnie inne pojęcie co do tego, co to jest tak naprawdę maszyna do offroadu. Ja myślę o endurakach, być może ty myślisz o jakichś bardziej scramblerach. W każdym przypadku, jeśli tylko mnie będzie kiedykolwiek na to stać, to dokupię sobie do stajni jakiegoś fajnego enduraczka, na pewno używanego, a nie będę przerabiał perły i nie robił z niej nie wiadomo co, bo ten motocykl i tak się do tego nie nadaje. W MT-07 trzeba by było włożyć bardzo duże środki, Nieproporcjonalny do osiągniętego efektu, żeby ona się jako tako nadawała do jeżdżenia po terenie.
Jak się sprawuje X-Spirit w długiej trasie? Jakie są odczucia w porównaniu do GTR?
To są dwa kaski o zupełnie innym przeznaczeniu. Spirycik to jest kask sportowy, GTR to jest powiedzmy no turystyczny do ogólnej takiej jazdy, czy tam sportowo-turystyczny, jak tam się marketingowcy upierają. Jak zwał, tak zwał. X-Spirit czy taki Schuberth SR2, czy jakiekolwiek inne kaski stricte sportowe będą zawsze głośniejsze i dużo bardziej przewiewne niż kaski tworzone typowo pod komfort i turystykę. Także podczas długiej trasy w kasku X-Spirit będziesz miał dużo głośniej, dużo więcej powietrza. W zimne dni jest to minus, bo będziesz miał dużo chłodniej. W gorące dni może być to plus, bo będziesz miał dużo chłodniej. <laughs> W kaskach sportowych nie masz też żadnych bajerów typu blendy czy inne cuda, ale za to jedną z największych ich zalet jest bardzo mała waga i wygoda w użytkowaniu, przez co rozumiem, nie tyle chodzi mi o zakładanie i zdejmowanie, czy otwieranie szybki, ale to, że podczas wielkich prędkości możesz bardzo swobodnie poruszać głową, jest zupełnie inna aerodynamika, po całym dniu jazdy w takim kasku nie boli cię kark, no jest zupełnie jakbyś miał pół tego kasku na głowie, niż jakbyś jechał w takim ciężkim garku turystycznym. I głównie dlatego ja lubię używać kasków sportowych, nie tylko na samym torze, ale nawet na pomiki czy jakieś tam krótsze wycieczki.
Sorry Lucek, jestem w społeczności, ale motura nie mam.
A to jest w ogóle jakiś problem?
Istnieje jakaś markowa 125 dla wysokiego człowieka? 1,90 m.
Za czasów, kiedy ja się interesowałem 125, największym takim motocyklem, czyli z ergonomią dla wysokich osób, to było małe wiaderko, czyli Varadero 125. Mimo że to był najwygodniejszy motocykl, to ja go nie wybrałem, no głównie ze względu na wygląd. Wiadomo, rzecz gustu. Druga sprawa, że mi też nie zależało jakoś szczególnie na znalezieniu najwygodniejszego możliwego motocykla dla siebie, bo wiedziałem, że kupuję go tak naprawdę tylko na chwilę i tak nie będę robił na nim żadnych wielkich tras.
Luczyn, poruszam się samochodem marki Opel, dokładnie Vectra B. Jak wyrwać dupeczkę, jakieś porady?
Tak, radzę Ci, żebyś przestał oglądać się za blacharami, które patrzą tylko i wyłącznie na czyjś samochód, a samemu skupił się na rozwoju własnej osobowości, co w późniejszym czasie na pewno zaprocentuje i przyciągnie do Ciebie w końcu normalną kobitkę, która nie tyle będzie patrzyła, jakim podjechałeś samochodem, tylko jakim jesteś człowiekiem. I tym optymistycznym akcentem kończymy ten odcinek, bo zerkam na zegarek i zbliżamy się już na prawie pół godziny tego pierdzielenia. Zadaliście tyle pytań, że i tak nie byłbym w stanie na nie wszystkie odpowiedzieć. Jeżeli będziecie chcieli, żebym zrobił kiedyś następny odcinek tego typu, to oczywiście dajcie znać w komentarzach. Możecie dopisać też jakieś dodatkowe pytania, na które chcielibyście usłyszeć odpowiedzi. Dzięki za uwagę. Na razie to ode mnie tyle. Biorę się za jakiś normalny film.
Life's a bitch and then you die. That's why we get high, 'cause you never Know when you're gonna go.
Better to have a short life that is full of what you like doing than a long life spent in a miserable way.
Aha. Yo, co to jest takie czarne i szybkie? Luczyn dosiada i zamyka szybkę. Ludzie, lepiej uciekajcie z ulicy, bo z daleka słychać, jak czarna perła ryczy. Wszystko zapięte, o, manetka w rękę. Prawa jazdy nie zabrali mu jeszcze na szczęście. Lepiej zapinaj pasy, chociaż tutaj ich nie ma. Polski Ghost Rider stary, to nie ściema.